Ja potrzebuję wipe, bo mam sepsę.
Ja mam dwa wipesy.
Będę strzelał.
Do zombiaka, rozumiem.
Tak.
Kto strzela?
Ja. Mam problem.
To jest...
Jaki?
Otoczyły mnie zombiaki.
Biegnę do ciebie, tak?
Gdzie jesteś?
Gdzie jesteś?
W tym małym budynku obok ciebie.
Dobra, biegnę do ciebie. W którym małym?
Radzicie sobie we dwójkę?
Tu gdzie słyszysz strzały?
Ała, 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 ała. Jestem nieprzytomna.
Dobra, widzę. Już, już, już patrzeć.
Gdzieś na dole?
Dole, na dole, na dole, że mnie zombiak.
Uwaga, podbiegam.
Why are we still here? Just to suffer? The body I've lost.
Dobra.
The comrades I've lost.
Okej.
Won't stop hurting. It's like they're all still there. You feel it too, don't you? I'm gonna make them give back our past.
Biegnę.
Z M14 na zombiaki, to jest masakra, po prostu wybiegam stąd.
Biegnę.
Au, Błażej, to my. Nie strzelaj. Nie strzelaj, jesteśmy w drzwiach.
Widzę tego zombiaka u ciebie, strzelam.
A kurwa, jestem przy wyjściu i nie mogę wyjść.
Ja teraz mam problem. No kurwa, te zombiaki wytrzymują M14 strzał.
No niestety jakoś. Strzelam.
Kurwa, ile on wytrzymuje?
Paweł, ucieknie dach może.
Jestem na dachu, ale strzelam do Borysowych zombiaków.
Aha. A jest bandyta pod tobą, Borys. Ola, Ola, ty masz niemiecką naszywkę. <laughs> Faszystowska ten.
Ej, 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 ej.
<laughs> Wiesz co?
Ty po rodzinie jedziesz.
<laughs> Ja mam minus 10 tysięcy humanity, minus 15 tysięcy już mi nic nie zrobi, wiesz?
Podbiegam. Gdzie jesteście?
Tak.
A tu, dobra.
O, cześć kolego, wreszcie. Chodź, zobacz, tutaj mamy takiego bandytę, kurwa.
Co, ten cię tu obraża?
O mój Boże, moja DMR-ka się nie rozdwoi. <laughs> Czekaj, czekaj, stajcie, ja muszę mieć fotkę.
<laughs>
<laughs> Czekaj, czekaj. O tak blisko siebie jakoś, tak żebym... O, czekaj. O, tak.
Paweł, weź się przechyl w moją stronę.
<laughs> Haha, dobra, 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 tylko nie wiem, czy robię zdjęcia. Zajebiste, dobra.
A ja bym poprosił transfuzję.
Już? Ja też poproszę transfuzję, wiesz?
Okej, to sobie zrobimy taki
Jesteś?
A mieszajcie sobie tą barbarzyńską krew.
podwójną. <laughs>
Ja nie mam z tym nic wspólnego.
Oj, będziesz po nas jeździł, coś tak czuję, będziesz.
Co będę?
<laughs> Będziesz jeździł po nas.
No ba, <laughs> nie zauważyłeś?
Hello. I'm friendly bandit.
Yeah, me too, me too. There's an hero asshole nearby.
<laughs> Zombiaki na lotnisku, tak? Dobrze usłyszałem?
Jest, podchodzi gracz, Survivor jest w takiej małej budce za drugim hangarem.
Mhm. Okej.
Co z nim robimy?
Jest Survivor, to powinniśmy ewentualnie nawiązać kontakt.
Co on ma? Czy tam nie ma drugiego w hangarze?
Widzę jednego.
Słuchajcie, ja proponuję, że podbiegniemy lasem teraz w jego kierunku. Ja wybiegnę na przynętę, jak zacznie strzelać, to go zdejmiecie, ok?
Dobra.
A jak będzie chciał się przetrzepać, czy nie ma rotoru, to tylko dla niego dobrze.
Hero? Tam jest hero.
Gdzie?
Ma niebieską koszulę. Chyba że to jest biała koszula, ja już źle widzę.
Nie, to jest biała.
Hey man.
Zaczyna biegać.
Hello. Do you hear me? I'm friendly. Ma DMR-kę.
Celuje na górę, wchodzi teraz. Celował w stronę tego przejścia twojego.
To nie jest DMR-ka, to jest M4 z granatnikiem.
Będzie strzelał do zombiego prawdopodobnie.
Do you hear me? Are you friendly?
Będzie schodził chyba.
Albo strzelał.
Hey man, drop your weapon.
Wydaje się, że będzie chciał współpracować. Albo się wylogować.
Aha, I'm friendly. Okej.
Mówi coś?
Tak, on pisze.
A co pisze?
Że jest friendly, nie ma mikrofonu.
Okej, dobra.
What's up? Do you need something maybe?
Kazałeś mu upuścić broń i tego nie zrobił, a jeszcze chcesz mu coś dać.
Ma opuszczoną, ma opuszczoną. Do you need something?
Eat, drink. Blood bag maybe. Okay, so I'm going.
Mogłeś go spytać o rotor.
Have a nice day. Nie wiem, w której choince jest Ola. Miałem ją pilnować, a nikogo nie tłuką. Paweł, daj mi transfuzję i picie. Bardzo proszę, bo umieram.
A ja byłem niemiecką świnią jeszcze przed chwilą.
Pawełek, weź, no nie bądź, no Pawełek, no.
<laughs>
Nie, to nie ty byłeś, to Ola była niemiecką świnią. <laughs>
Biegnę do was, Spartanie.
Ja nie wiem, gdzie jest Ola. Gdzie jest Ola?
Powiedziała, że w choinkę się chowa, ale podejrzewam, że nie zaufała mi na tyle i się wylogowała.
Dlaczego nasz hero mnie nie pilnował?
Widział.
Co to za... Co to za oszustwo?
Ja cię pilnowałem, dziecino.
No bo stałem sobie z zombiakiem i tak mówiłem, patrz jaki brzydki skin, patrz. A on się tak, patrz, patrz. Ja mówię, nie, no dobra, odejdę. Bo...
<laughs>
Borys, ty masz GPS-a?
No.
Szkoda.
To 18:42.
Jesteśmy jakieś 150 metrów za wami.
Możecie nas widzieć.
Widzę.
Aha, ja też. Nie wiem, czy Ole, czy Pawła.
Hello.
A, bo my bliźniaki jesteśmy.
Ale fajnie, w sumie idzie Survivor's Hero. To się gość może zawahać, czy strzelać od razu, czy nie. No jak już wejdą dwie dodatkowe lufy, to wtedy go rozpierdalamy na kawałki.
Za chwilę wybiegamy my.
Koniec, chłopcze, pomyliłeś się raz za dużo.
Na północy ktoś zaparkował od Berezino. Coś.
Uuu. Co zaparkował? Mieliśmy wszyscy naraz zadać to pytanie.
<laughs> W sumie?
Paweł?
Tak?
Mam pomysł, ale będę potrzebować twojego wsparcia.
No.
Borys, weź bandaż ode mnie, jak nie masz.
Oj tak.
Chodź odbijemy na te apartamenty, tam może być ubranko.
Okej.
Bandyci idą do apartamentów.
Okej, to my obstawiamy.
Oh fuck. Kurwa.
Co jest?
Kurwysyn.
Dasz radę?
Tak, jestem spoko. Po prostu nie myślałam, że będzie na górze jakiś już.
Biegnie, agruje zombiak od tego kołchozu w naszym kierunku.
Także to chyba nie jest do nas. To strasznie daleko.
W którą stronę jest ten kołchoz? Na jaki kierunek?
Południe. Mniej więcej chyba.
Widzisz Błażej tego zombiaka biegającego?
Nie.
Ale od strony tego kołchozu, który mam przed nami, tak?
Ja potrzebuję wipe, bo mam sepsę.
Ja mam dwa wipesy.
Będę strzelał.
Do zombiaka, rozumiem.
Tak.
Kto strzela?
Ja. Mam problem.
To jest...
Jaki?
Otoczyły mnie zombiaki.
Biegnę do ciebie, tak?
Gdzie jesteś?
Gdzie jesteś?
W tym małym budynku obok ciebie.
Dobra, biegnę do ciebie. W którym małym?
Radzicie sobie we dwójkę?
Tu gdzie słyszysz strzały?
O kurwa, dobra, ja nie będę żyć, nie będę żyć.
Dobra, w którym czarnym domku, Paweł?
W budynku mieszkalnym. Wystrzelamy sobie drogę może. Gdzie ty jesteś?
Biegnę też.
Ola, Ola.
Jestem w tym. Moment, muszę się zabandażować.
Ja nie mam, kurwa, głośników ustawionych. W którym domku?
Ktoś jeszcze do nas gada.
Dwupiętrowym.
Jestem nieprzytomna.
Dobra, widzę. Już, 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 chodź.
Gdzieś na dole?
Dole, na dole, na dole, że mnie zombiak.
Uwaga, podbiegam. Żebym nie zginął głupio.
Dobra, już mnie nie ma.
Kuźwa.
To ja.
Chodź. Przypilnujcie moich zwłok,
To ja.
To ja, to ja, to ja.
będę za chwilę.
Już nie ma cię, Ola? Nie ma, nie ma?
Nie ma, nie żyje.
Nie ma mnie, nie ma.
Kurwa!
Daj mi transfuzję szybko. Masz krew?
Tak, już. Stój, nie ruszę się.
Ja?
Strzela z dołu!
Nie, to...
Paweł.
Ja, to ja.
Ale kurwa.
Ktoś tu był, ktoś tu gadał jeszcze.
Przyjąłeś nawet drugie piętro, czy mi się wydaje?
Widzicie tego gościa? Nie poszła transfuzja.
Nie, ja nie widzę.
Żaj, może coś zjem.
Nie poszła transfuzja? To jeszcze raz. Muszę patrzeć na ciebie?
Jak? Okej, dobra, leci.
Jesteś Błażej za murkiem, tak? A nie, nie.
Ja jestem tak za murkiem, tak.
Paweł, jesteście w stanie jakoś przypilnować moich zwłok tam?
Tak, zostaniemy tu.
Są tam wipesy dla ciebie, żebyś się wyleczył z sepsy.
Gdzie są zwłoki Oli, Błażej, Paweł?
Tu.
Na dole. Ja już biegnę, jestem na wybrzeżu.
Dobra, słuchajcie, przy namiotach nie... Przy namiotach agruje zombiak. Albo agrował przynajmniej przez sekundę. Biegasz gdzieś tam na dole, Paweł?
Nie, nie, ja jestem w tym pomieszczeniu, gdzie jest Ola. Nie ruszam się.
Ale... Kurwa, teraz nie wiem, czy je słyszę.
Widzę Survivora, który biegnie dokładnie tak samo jak ja.
Jak będziecie wchodzić, to dajcie znać, bo ja mam wycelowany na...
Bądźcie cicho przez chwilę.
Wchodzi do mnie zombie, jak będę strzelał.
Dobra. Okej. No to do nas nagryją przez strzały przecież.
Kurwa. Nie mogę sobie znowu poradzić. Ja pierdolę.
Już na dole jesteś?
Tak.
Biegnę.
Z M14 na zombiaki, to jest masakra, po prostu wybiegam stąd.
Gdzie?
Chcę je stąd wyprowadzić jakoś, wiesz?
A Błażej, to my... Nie strzelaj. Nie strzelaj, jesteśmy w drzwiach.
Potrzebuję szybko krwi i bandaża, bo chyba dostałem.
Okej, gdzie jesteś?
Tutaj wbiegam do drugiego małego budynku. Bandażuję się.
Ja teraz mam problem. No kurwa, te zombiaki wytrzymują M14 strzał.
No niestety jakoś.
No dlatego tam tylko z wyciszoną bronią tak naprawdę.
Dałaby się pomoc.
Mogę ich wziąć na siebie. Strzelam.
Kurwa, ile on wytrzymuje?
Paweł, ucieknie dach może.
Jestem na dachu, ale strzelam do Borysowych zombiaków.
Aha. A... Dawaj, dobra.
Dobra, dzięki.
Do sklepu, Borys, do sklepu uciekajmy. Tam się... Paweł, może leż na dachu i pilnuj zwłokoli.
Macie transfuzję krwi jakąś? Nie masz, Błażej.
Nie mamy... Ja... Może mam. Chodź tu wróg.
Gdzie są te budynki?
Masz jakąś krew? Jest bandyta pod tobą, Borys! Kurwa! Zabił nas bandyta z podłogi. We dwóch.
To jakiś bug, tak? Rozumiem, był. Bo on był zatopiony w podłodze do połowy.
Łomem nas zajebał. Wyszedł z tego.
Dwóch. Dokładnie w tym samym miejscu podejrzewam, że byli tam.
Nie widzę go.
W podłodze jest, pod naszymi zwłokami.
Ja pierdolę.
Co?
Niżnoje, gdzie to jest?
Niedaleko, biegnij przed siebie. Aż zobaczysz taki duży tartak. Przy tartaku skręć w lewo. I będziesz wychodził dokładnie na te budynki. Tak mi się wydaje, że to są te budynki.
Dobra, chyba widzę tak. Czyli co, ale biec może lekko po lewej stronie, tak? Lekko w lewo biec.
Możesz lekko w lewo biec, tak. Dobra, widzę sklep.
Z mojej perspektywy ja widzę sklep, ale nic się nie dzieje w tym sklepie. Nikogo nie widać.
Który sklep widzisz? Drugi, tak?
Czy...
Tak.
W którym z domków? Aha, w tym.
No bo gościa w ogóle nie było widać, on wyszedł z podłogi. Tylko głowa mu wystawała i łom.
I łom.
Kurwa i kurwa łom.
I strasznie szybko nas zajebał, jednym strzałem.
Tak.
Gdzie jesteś, Ola? A, bandyta to ty?
Tak, to ja, to ja, to ja, to ja.
Kiedyś było trzeba ze 20 strzałów na zombiaka łomem.
No teraz potrzeba z M14, kurwa, dwóch na zębie. Ale co chciałem powiedzieć, że no ja miałem mało krwi i mnie też zdjął natychmiast. Jednym strzałem albo dwoma.
Nie, on mnie błyskawicznie, bo jak tylko się pojawił, to od razu uderzył ciebie, ja w niego wycelowałem, uderzył mnie. Błysk.
Możesz, Ola, się dobrać do tych zwłok?
Staram się. Mhm. O kurwa, zombiak. A! No ja pierdolę.
Dasz radę? Mogę strzelić do nich, bo tam wchodzą. Strzelam.
Dobra, strzeliłeś i one dały na razie mi spokój. Problem polega na tym, że nie mam żadnej amunicji, żeby...
Ja mam też 10 pocisków już tylko.
Dobra. Uzyskałam już jedną DMR-kę, ale... Aj. Dobra. Może być zabawnie. Możesz, kurwa, daj mi przejść. Nie, nie, nie żyję. Chwilę znowu.
Schodzę z dachu. Żyjesz jeszcze? Oj.
Co?
Zombiaki mnie dopadły. Uciekam, uciekam.
Ej, ja przegrałam sytuację. Jest jakaś kurwa... Zombiaki wszędzie.
Ty, Paweł, jakkolwiek się trzymasz, czy też potrzebujesz na początek?
Uciekam, biegnę. Ola, żyjesz?
Żyję, ale... To nie potrwa zbyt długo.
Wbiegam do ciebie.
Nie, nie, nie wbiegaj tutaj, nie wbiegaj tutaj, to jest jakaś totalna masakra.
Możesz przez balkon wyskoczyć? Jest balkon otwarty. Widzę tego zombiaka u ciebie. Strzelam.
A kurwa, jestem przy wyjściu i nie mogę wyjść.
Lecę od frontu, lecę, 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 lecę.
Ja już jestem już.
Jestem, wybiegłam.
Okej.
Ale jeszcze trzeba mnie zlutować, ale...
Masz broń?
Zajebałam M24 i DMR-kę.
To do sklepu chodź.
Do sklepu tam, gdzie jest ten kolo? Ledwo żyje.
Ktoś biega w sklepie. Zombiak jakiś? Nie, co to jest? Kto to jest?
Ja biegam w sklepie.
Okej.
Jest tu skurwysyn, jest skurwysyn.
Zajebiesz go?
Nie, bo jest w podłodze, tylko słyszałem łom.
Okej, to... Ja odbiegam w krzaczek, bo mogę tracić przytomność już, a jest masa zombiaków.
Dobra, odbiegaj, odbiegaj. Ja za chwilę zlutuję Olę.
Biegnie Survivor do namiotów militarnych.
Olać go.
Z czym?
Nie wiem, jakiś ma karabin, jestem jakieś 200-300 metrów od niego.
Kto jest w sklepie?
Nie ja.
Nie ja.
Hero jakiś kurwa pieprzony.
<laughs>
Ktoś strzela?
Dostaję. Strzelają do mnie. Jakiś pierdolony hero nas lutuje.
W sklepie?
Tak. Nie, to kurwa wszystko chore tutaj jest. Co to się dzieje? To jest jakiś dom wariatów po prostu.
No właśnie straciłam chyba brońkę przez przypadek. Dobra, nieważne. Biegnę zajebać hero. Mam jeden granat. Trzymajcie kciuki. Prawie, że nie żyję.
Rzuć go do środka, ale...
A ty gdzie jesteś?
Na zewnątrz, to ja biegam teraz. Oj, leżę. Dobra.
Ja pierdolę, ile zombiaków.
Dobra, spadamy. Nie ma co w ogóle, to jest chore.
Ale ty masz jakąś broń ze sobą?
Mam MP5. Twoją. Ale wszystko straciliśmy tak naprawdę.
Czekaj, czekaj. Tak, wszystko straciliśmy.
Tracę krew, nie mam krwi, muszę mieć transfuzję od was.
O.
Znajdź krzaczek jakiś, bo ja mam kolegów.
Widzę. O kurwa, i to ilu? Te krzaczki tu.
Wejdź pierwszy, żebym ja był na zewnątrz. Mam trochę więcej krwi.
Znaczy zmieścimy się wszyscy.
Jesteś już?
Tak.
Tu? Tak.
Ola?
Gdzie jesteście?
To ja.
Zabiłaś chyba kogoś.
Nie wiem. Coś za mną biegło. Rzuciłam granat za siebie. Pobiegłam dalej. Nie wiem, czy kogoś zabiłam, szczerze powiedziawszy.
Leci, leci.
Jestem zainfekowany.
Gdzie jesteście?
Kurwa, nie mam krwi.
Leć do Oli.
Okej. Mam złą wiadomość, nie mam krwi. Nie mam krwi. A nie wiem dlaczego nie mam krwi. Miałem przecież.
Dobra.
I żarcie jakieś, coś.
Nie mamy nic.
To coś zlutować może jeszcze. Które zwłoki mogą mieć krew?
Bierz broń, jak się da, amunicję, demer, do demerów.
Nie masz nic takiego. Poległ w chwale zajebanym łomem.
Podłogi.
W sklepie, kurwa, w hipermarkecie.
Mam krew.
Hero wielki. Zajebany łomem w hipermarkecie.
<laughs>
Łowcy promocji.
Bo obiecał, że danonki będą taniej.
Ale jakież to, no...
Ale ja mam na gościa Nika, łowca promocji.
Prozaiczne.
<laughs>
<laughs> Dobra, gdzie spieprzać?
Ja jeszcze wracam do sklepu, pierwszego chyba pobiegnę.
Jest rower.
Czy możesz przyjść z moją tą?
Tak, ja już jestem tutaj.
Jesteś?
Biegniesz od drugiego sklepu do pierwszego asfaltem, tak?
Tak.
Znaczy ja nie asfaltem.
Chcecie? Stój, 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 tu ja. Masz coś do żarcia?
Tak.
Puszczek backpack. Jedz mięso.
Daję ci transfuzję.
Żem. O,
To się w sklepie z naszych?
na miłość boską, dziękuję ci.
Jestem ja. W drugim.
Mhm.
To Ola tutaj z maczetą?
Tak to ja.
Okej.
Maczeta to ja. Maczeta!
Maczeta zabija. O, dobra. Przechodzę, przechodzę.
Chodź.
Spróbuj go wziąć. O, ten biorę ja.
Dobra, to ja biorę Alisa.
Chodźmy w kierunku szpitala, Ola.
Tak.
Dobra.
Może...
Jasne i krwawie. I nie mam bandaży. Czy ktoś ma bandaże?
Tak, mam, lecę.
Tak, gdzie jesteś?
Ale to Paweł, jeżeli mógłbyś się wrócić, byłoby fajnie.
Tak. Już.
Dobra, potrzebuję bardzo transfuzji, bo mam zero krwi.
Masz krew?
Nie.
Dobra.
Bandażuję.
I wychodzimy stąd.
Już.
Tu jest kusza, ewentualnie pełno żarcia, butelka z wodą.
Dobra.
Krwawisz, no, o, dobra.
Ja już nie krwawię.
Biegnę do szpitala.
Dobra, to...
Do kołchozu skręć, to dam ci transfuzję, mam krew.
Do kołchozu, dobra.
Gdzieś do stodoły się schowamy przed zombiakami.
Gdzie jesteś, Paweł? W której stodole?
W drewnianej stodole.
Tej, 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 dokładnie. Transfuzję chcesz, tak?
Mhm.
Dobra, to ja się wycofuję nad Berlinu, co?
Chodź, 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 tutaj, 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 dalej, chodź. Aj, kuźwa. Daję ci transfuzję.
Już stodołę bym kurwa zwiedził, jest tu gdzieś niedaleko.
Dzięki.
Okej.
Spadamy.
Wycofujemy się nad szpital?
Tak. Tam.
Niech ci to Bóg w stroju wynagrodzi.
Ty też nazistowska świnio, tak? <laughs>
Wstrętna nazistowska świnia.
Wstrętna. Wstrętna. Pasiasta.
Będę strzelał.
Con los terroristas.
Znaczy wiecie co, to tak fajnie, bo to tak by wyglądało w takim apokaliptycznym mieście pełnym zombiaków. Byśmy sobie drogi nie wystrzelali.
Każdy by kurwa łomem z podłogi atakował.
<laughs>